A jeśli twoja wiara byłaby tylko maską, cieniem odbijającym się na ścianie, a nie płomieniem, który pali się w ukryciu? Co jeśli to, co dziś nazywają przebudzeniem, byłoby jedynie profanacją ołtarza, głosem pustym jak wydrążony dzwon? Spurgeon ostrzegał, że krzyż nie jest ozdobą, ale mieczem, który przecina duszę. A modlitwa to rana otwarta w niebie, wołająca głośniej niż tysiące kaznodziejów. Czy odważysz się zapytać, czy twoje serce naprawdę żyje, czy tylko powtarza ruchy rytuału? A może drżysz na myśl, że jesteś częścią pokolenia, które oklaskuje zgliszcza i nazywa je chwałą? Ten film nie przychodzi, by cię pocieszyć, ale by otworzyć pytania, których boisz się zadać i których odpowiedź ukryta jest w końcu tej drogi. Spurgeon, książę kaznodziejów, woła z przeszłości. Prawdziwe życie duchowe nie rodzi się na scenach, ale na ukrytych ołtarzach, tam gdzie łzy znaczą podłogę bardziej niż słowa. A jeśli twoje serce od dawna jest chłodne, a ty nawet tego nie zauważyłeś? A jeśli ołtarz twojej duszy został sprofanowany, a ty nazywasz to ogniem? Nie uciekaj od tego dyskomfortu. To on może cię obudzić. Zostań z nami do końca, bo to, co wydaje się cieniem, może stać się ostrzeżeniem, które ocali twoje życie. Subskrybuj nasz kanał i bądź częścią tego ukrytego resztkowego głosu, który wciąż słyszy ostrzeżenia nieba. A jeśli ołtarz, który miał być miejscem ognia i łez, stał się sceną oklasków i próżnych występów? A jeśli to, co nazywamy życiem duchowym, jest jedynie echem zimnych ścian, gdzie niebo dawno już zamilkło? Spurgeon ostrzegał, że chrześcijaństwo bez krzyża jest tylko maskaradą, a modlitwa bez bólu jest jak puste naczynie rozbite na kamieniach. Czy słyszysz ten wewnętrzny szept, który pyta, czy twoja wiara to życie, czy tylko pozór? Może sam boisz się odpowiedzieć, bo wiesz, że prawda zrani bardziej niż cisza. W cieniu współczesnych świątyń rozbrzmiewa echo radości, które nie rodzi się z ducha, ale z potrzeby tłumu, by zagłuszyć własną pustkę. Spurgeon widział ten czas z daleka i wołał: nie każdy płomień jest ogniem nieba. A jeśli to, co świętujesz, jest w istocie popiołem? A jeśli twoje ręce wzniesione ku górze są zimniejsze niż marmur? Każdy śpiew, każde światło, każda deklaracja może być lustrem, w którym odbija się twoja własna nicość. Krzyż, który miał być raną, stał się ozdobą zawieszoną na szyi, a ołtarz, który miał być miejscem złamania, stał się pomnikiem ludzkiej chwały.
Spurgeon woła, że Ewangelia nie przyszła, by być podziwiana, ale by łamać serca. Czy twoje serce zostało złamane, czy tylko udekorowane? I jeśli duch odszedł, a ty nawet tego nie zauważyłeś? Może właśnie dlatego czujesz ten dyskomfort, tę niewypowiedzianą trwogę, która rodzi się w ciszy, kiedy kończy się muzyka i gasną światła. To pytanie nie zniknie, dopóki nie stanie się twoją modlitwą. Podziel się w komentarzu tym, co słyszysz w tej ciszy. Może to twoje pierwsze prawdziwe świadectwo. A jeśli twoja dusza stała się jak świątynia, gdzie kapłani zgasili lampy, a mimo to wciąż odgrywają rytuały? Spurgeon przypominał, że największym oszustwem jest życie w cieniu Ewangelii bez jej mocy. Czy twoje modlitwy są żywym płomieniem, czy tylko powtarzaniem nauczonych słów? Czy twoje łzy są wodą życia, czy jedynie cieniem wzruszenia? To są pytania, które nie pozwalają zasnąć, bo one same są ranami zadanymi przez niebo. Spójrz na ten ołtarz, profanowany, deptany, lecz wciąż wołający. Spurgeon mówił, że Bóg nie zgaśnie, choćby cały świat milczał. A jeśli to, co dziś nazywamy przebudzeniem, jest tylko teatrem? A jeśli prawdziwy ogień nie płonie w tłumie, ale w samotnym sercu, które płacze nocą? Zastanów się, ile razy twoja dusza uciekła od ciszy, by schować się w hałasie religijnych obietnic. Krzyż wciąż stoi, ale czy ty wciąż na niego patrzysz? Spurgeon porównywał go do miecza. I jeśli nie przeciął twojej duszy, może nigdy go naprawdę nie widziałeś. A jeśli nosisz znak chrześcijanina, ale twoje serce nigdy nie zostało przebite? Wtedy niebo może cię zaskoczyć tak, jak światło oślepia śpiących. Może właśnie teraz czujesz, że twoje wnętrze zaczyna się burzyć, jakby coś obnażało kłamstwa, które nosisz od dawna. Nie odwracaj wzroku, nie uciekaj. Napisz w komentarzu, co odkrywasz w sobie. To może być twój pierwszy krok ku prawdzie, której bałeś się nazwać. A jeśli całe to przebudzenie, którym chlubi się świat, jest tylko dekoracją, za którą kryje się pustka? Spurgeon ostrzegał, że nie ma nic bardziej złudnego niż religia bez krzyża i uwielbienie bez łamania serca. Czy nie czujesz, że to ostrzeżenie jest skierowane właśnie do ciebie? Może twoja dusza jest jak świątynia pełna dymu, gdzie ognia już dawno nie ma. Człowiek może zbudować światła, muzykę, tłumy, ale nie zbuduje ognia ducha.
Spurgeon powtarzał, że duch przychodzi tam, gdzie łzy płyną cicho, a kolana drżą. A jeśli twój własny ołtarz czeka na to, byś upadł, a nie tylko śpiewał? A jeśli wszystko, co zewnętrzne, miało tylko obnażyć to, co wewnętrzne? Czy odważysz się spojrzeć na siebie bez iluzji? To napięcie rośnie, jakby sama wieczność pukała do drzwi twojego serca. Spurgeon przypomina, że Ewangelia jest raną, która boli, ale właśnie przez to leczy. Może boisz się tego bólu, ale on jest jedynym dowodem, że twoje serce jeszcze nie umarło. Czy nie czujesz, że każda twoja wymówka rozpada się jak popiół? Jeśli coś w tobie drży, to znaczy, że ten głos jeszcze cię woła. Nie pozwól, aby to echo ucichło. Zostaw w komentarzu swoje modlitwy, swoje łzy, swoje wyznania, bo to nie jest tylko film, to może być początek przebudzenia twojej własnej duszy. Spurgeon z przeszłości wskazuje na krzyż, a pytanie, które pozostaje, brzmi: czy odważysz się tam stanąć naprawdę? A jeśli wszystkie pytania, które zabrzmiały w twoim sercu, były nie tylko myślami, lecz ranami, które niebo wyryło, by cię obudzić? Spurgeon przypomina, że prawdziwe przebudzenie nie rodzi się pod reflektorami, lecz przy ukrytym ołtarzu, gdzie kolana drżą mocniej niż tysiące słów. Czujesz ten święty niepokój, jakby echo dawnych modlitw zaczęło bić w twojej piersi? To nie koniec, to początek, który domaga się twojej odpowiedzi. Krzyż wciąż stoi, nie jako ozdoba, ale jako miecz, który przecina serce i jako rana, która zbawia. Spurgeon ostrzega, że Ewangelia nie przyszła, by upiększać, lecz by złamać i wskrzesić. A jeśli twoje życie było dotąd świątynią popiołów, gotową runąć przy pierwszym wichrze? Może właśnie dziś duch woła, byś powrócił tam, gdzie płacz jest modlitwą, a cisza staje się ogniem. Wyobraź sobie ołtarz przykryty popiołem, lecz pod nim tli się żar, który czeka na oddech twojej duszy. Wyobraź sobie łzy niewidzialne, które wciąż wołają głośniej niż tłumy. Wyobraź sobie krzyż, który stoi pomiędzy pozorem a prawdą, wciąż gotów otworzyć ci drogę. Ten obraz nie zgaśnie jutro ani pojutrze. Będzie cię ścigał jak proroctwo, aż uklękniesz i przyznasz. Duch wciąż odwiedza tych, którzy klękają. Napisz w komentarzu: chcę wrócić albo duch wciąż mnie odwiedza. Nie jako gest, lecz jako świadectwo. Podziel się tym filmem nie jak treścią, ale jak oddechem, który może wskrzesić kogoś zmęczonego. Niech komentarze staną się cyfrowym ołtarzem, a twoje słowo płomieniem, który rozpali innych.